Zaraz oddamy market. Gdzie?
Wojtuś, patrz.
W międzyczasie zapytam, zaskoczony ilością.
Oj, bardzo. Ludzi nie spodziewałem się, że będzie aż tak dużo, ale to bardzo miłe dla nas i no i fajnie, że tak jest.
Jest Filip i jest Żak. Filipka rysowałam 3,5 godzinki, Żaka 2,5. Najdłużej mi jego włosy zajęły. <laughs> No i co? Rysuję sobie tak prywatnie od czasu do czasu.
Czym to jest rysowane? Ołówkiem?
Nie, nie, nie. To jest rysowane graficznie. Cyfrowo, na tablecie graficznym.
Czekamy na spotkanie z Biajem i z Filipem Wójcikiem.
Autografy, zdjęcia, tak?
Tak, autografy, zdjęcia.
Tak.
Tutaj na koszulce.
Tu też na koszulce. No, ja tak. Motor. Motor.
A jak długo Motorowi kibicujecie?
Ja byłem już na dwóch meczach.
Ja od roku jakoś oglądam piłkę. To jakoś nie tak długo, ale kibicuję.
kibicuję, Był w drugiej lidze. Oglądałem mecz barażowy w drugiej lidze Motoru.
To są sukcesy Motoru Lublin i też no, takie najlepsze momenty.
Zmartwię cię albo się ucieszysz, kolejka się nie kończy.
No to nic, będziemy musieli przedłużyć godziny.
Mógłby pan zapisać?
Bardzo dziękuję drużynie za taką możliwość, że można po prostu przyjść i spotkać zawodników, tak po prostu z nimi się porozmawiać, podziękować za fajne wystąpienie na tych meczach Ekstraklasy, powiedzieć, że po prostu lubię ich grę. I tak naprawdę to bardzo dziękuję za taką możliwość po prostu przyjść, zobaczyć ich, zrobić zdjęcie. A ja sam jestem z Ukrainy, z Kijowa i kibicuję Motoru już od jeszcze trzeciej ligi z 2021 roku.
Je suis vraiment content de venir ici pour signer des autographes avec les supporters. Et je me sens ici très bien.
Les gens qui ont venu ici, et on nous rend vraiment super heureux et on est content d'être là.
Bardzo, bardzo miła dla nas sprawa jako piłkarzy, szczególnie jak widzimy, jak taka duża rzesza kibiców przychodzi, było ich naprawdę bardzo dużo. Mam nadzieję, że każdy zdołał zdobyć podpis albo zdjęcie. Dla nas, mówię, zawodników jest to bardzo miła sprawa i tylko oby tak częściej takich eventów.
A coś ci utkwiło w pamięci takiego?
Tak, dostałem naprawdę chyba ze 3 albo 4 takie mini prezenty, naprawdę jeden rysunek, drugi taki kamyczek z numerem. Było to bardzo miłe i naprawdę doceniam to.